Siemaneczko, tutaj Wenta i zapraszam was do piątego odcinka z serii Hitman Krwawa Forsa. Tak więc zaczynajmy.
Getting a clearer picture?
You had an agent on the inside, and forty-seven killed him?
We've got it on videotape. The incident put us back on forty-seven's tail, which eventually led to his destruction.
You actually caught him?
We didn't just catch your urban legend. We killed him.
I assume you can prove this.
I intend to give you incontrovertible evidence.
But how?
There was a bit player for the mob in a certain witness protection program. He was protected twenty-four seven by some of the most dedicated professionals we had. forty-seven came for him anyway.
And you killed him?
Bring out the car.
Wait a second, Jack, come on. You can't just leave me hanging.
Bring the folder. We'll talk on the way.
The way where?
To your proof.
We're sending you down to the other end of the state, forty-seven. The target's a gangster by the name of Vinny Sinistra. He's in a witness protection program pending a court appearance later this month. Our client wants to be sure Sinistra doesn't make it to the witness box. Sinistra's also got some hard evidence that can't be allowed to see the light of day. Our client thinks it may be on a bit of microfilm. Ensure that you retrieve it. Sinistra is extremely unstable and hasn't taken well to suburban life. They're having a birthday party for the youngest child on Sunday, and this may give you the angle you need to get in. The house is being monitored and protected by the feds, so extreme discretion is required. Tread lightly, forty-seven.
Broni nie bierzemy żadnej. W takim razie biegniemy. Tutaj za rogiem mamy busa z jedzeniem. Musimy chwileczkę poczekać, ponieważ tam mamy z tyłu właśnie ochroniarza, który się patrzy. A tutaj mamy na pace fajne pączki, które sobie teraz tutaj fajnie nadziejemy. I bierzemy właśnie pudełko z pączkami i kładziemy je przed tym oto samochodem. Następnie kryjemy się tutaj i należy chwileczkę poczekać.
Fresh donuts. How cool is that? Full disclosure, we're actually F B I.
Teraz tutaj taka scenka z kosztowania tych pączków. Dobra, możemy tu wejść. Przebieramy się. I teraz po prostu możemy sobie już wbiegnąć do środka. Biegniemy cały czas teraz prosto. I tutaj mamy taki mały budyneczek, taki składzik, gdzie się włamiemy. Bierzemy dokładnie ten paliwo do zapalniczki i będziemy musieli teraz tutaj przy tym grillu troszeczkę zmajstrować, ale musimy chwileczkę jeszcze poczekać, bo jesteśmy tutaj obserwowani przez ochroniarza. Dlatego chwileczka. Dobra. Teraz możemy wyjść z całego, z całej tej posesji. Na sam począteczek teraz sobie tutaj odetniemy prąd. Należy to zrobić w odpowiednim momencie, ponieważ tutaj właśnie ten, e, ta osoba, co nosi jedzenie, właśnie cały czas chodzi, dlatego należy uważać. I my będziemy sobie teraz wchodzili do tego oto pomieszczenia. Dokładnie tak, odcięliśmy tu prąd, ponieważ tu był ochroniarz, a my chcemy być sam na sam właśnie z naszym głównym celem. I fajnie możemy go teraz tutaj udusić. E, oczywiście ciało musimy schować, ponieważ ten ochroniarz tam przy tej skrzynce od prądu nie będzie przecież wieczność stał. Dlatego szybko chowiemy tutaj ciało. No, nie udało się nam od razu go schować, dlatego jeszcze raz bierzemy ciało i ładnie nam się teraz udało. Dobra. Pistolecik tak weźmiemy tak no po prostu i zobaczymy, co się dzieje. Dobra. On sobie już tam przeszedł. Jeszcze troszeczkę przesuniemy ciało, żeby nie było na pewno nic widać i możemy teraz spokojnie sobie stąd wyjść.
Teraz biegniemy właśnie do basenu i bierzemy potrzebną nam rzecz. Teraz e, wchodzimy znowu do samochodu, gdzie się przebieraliśmy po nasze prawdziwe ubrania i to by było tyle. I będzie można wtedy stąd już uciekać. Nikt nas nie widzi? Nikt. Dobra. Tu mamy taką oto bramę, gdzie kończy się misja. Dobra, zobaczmy, jaki mamy status. Jest cichy zabójca, tak więc to by było w dzisiejszym odcinku na tyle. Tak więc zostawcie łapeczkę w górę, zostawcie komentarz oraz jeśli chcecie, to udostępnijcie ten odcinek. Cześć!